Witam was bardzo serdecznie w nowym, nie wiem którym już odcinku Zagrajmy w Brothers in Arms Road to Hill 30. Tak, dawno Brothersów nie było. Siema Red. Oj, dużo was tutaj, kurna.
Red, let's stick together.
W takim razie... Aha, to my tu jesteśmy. Kurde, nie wiem, czy mi się... Zaraz. Tak, wy tutaj. Tak, wy tutaj. Zaraz się pewnie będą napierdzielać tam. O! O, machine gun. Ej, no co wy tak tutaj się... Brać ich. Wy też tam, tu.
Red, give me a base of fire on that position.
No. Oni niech się nimi zajmą. A ty to który? Cortland. Co za... O, Korion się ma. Ajajaj. Trzeba tu wspomóc kogoś. Ajajaj. Kurde. Jak ja teraz będę celować, co? Powiedzcie mi. Jakoś będzie trzeba. Zmienię sobie w ustawieniach, bo mam coś nie tak i jak używam scrolla, to mi ścisza albo pogłaśnia i to jest jakieś dziwne. Nie, to będzie akcja. Zoom, środkowy przycisk. Aha, E jest jeszcze. Spoko.
Incoming fire!
No to będzie trochę dziwnie, ale... No tak, get down, ja chcę tu ich ustrzelić. Haha, dead. Chyba ci są już załatwieni. No tak, a wy tu już na tak napierdzielacie. Pfo. Po co się odzywał? Idziemy, koledzy.
Corian, stay on me.
I niu, niu, niu. Nie, nie chcę na razie. Nie, nie chcę. Tu będą szwaby, ja już to widzę.
Stay low and go. Red, move now.
Biegną! Ale chować tyłki.
Shift fire! Corian, fire!
No i... <gasps> Granate! Oj, coś tak rzucony, nie tego. Dobra, poległ. Chować się. Może ja bym rzuciła granat.
Covering fire!
Target suppressed.
Ach, ta ma celność. Ale przynajmniej trafiłam tego jednego. Cio. No chodź tu, szwab. Haha. To weźcie ich wspomóżcie tam, co?
Base of fire! There! Now! I can't shoot there, Sarge!
Ajajaj, wy to się nagadacie. No. Come on, szwaby. Wychylcie główki. Ojej, ale no tak bardziej, no. Ale przestańcie tam strzelać może, dajcie im się wychylić. <laughs> Akurat teraz Baker będziesz poładowywał. Haha. I co, jesteś sam? Ja ich dorwę. Ja mu ten łeb odstrzelę, kurna. Ojej, oj. Prawie było. Ha! To była piękna akcja, koledzy.
This is what we're here for!
Idziemy.
Stay with me! Red! Fall in!
Jezu, oni już tutaj. Spierdzielamy, do mnie, do mnie, do mnie, uciekamy, uciekamy. O właśnie tak, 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 brać przykład z Koriona. On tak fajnie tyłek schował i biegnie. <gasps>
Pour in! Fire on that position!
Nie, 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 nie. Suń dupę. <coughs> Kurna, Red, kochanie. O, to tam.
Red! Cover me!
Dobra. O, nie strzelaj do Bakera. Do Bakera się nie strzela. Do nikogo się nie strzela. O nie, Koriona mi nie zabijecie. Co to było? I po co ja w ogóle im szłam pod nogi? O nie, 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 ja teraz nie będę od nowa zaczynać. Nie, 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 nie. Nie myślcie sobie za wiele. Nawet nie chcę. No, paseczek, rusz się dupę, no. Dobra, bo to wieczność będzie trwać. Dobra. Czyli, że jednak od nowa. No dobra, kij tam.
Red! Bring it in!
Akcja była dobra.
Corian! Fall in!
Nie ma co.
Understood. Go over there!
Czy ja teraz będę wiedzieć, co mnie czeka? Jak się nie pamięta, tak jest.
Move now!
O, biegniemy, biegniemy.
Brać ich i nie strzelać mi do Bakera, bo się wkurzę. No ja wiedziałam, że tak będzie, że jak będę powtarzać, to ktoś dostanie i to tak mocno, porządnie. Który mi to tam? To ty jesteś. Polipka. Ajajaj. No nie fajnie, nie fajnie.
I can't shoot what I can't see.
No to nie widzi.
I can't even see it.
No brać ich tam, brać. Ale zawsze można zaryzykować. Ale to chwila, nie oni.
Shoot it.
A, bracie! <laughs> To było genialne, Jezu, ja kocham, jak oni szarżują na nich. U, ile krwi. Czy żaden szwab tu się nie kryje?
Corian, stay with me.
Idziemy.
Understood.
Przydałby się jakiś kurna autozapis czy coś, naprawdę. Takie F5.
Move to that position. Red, take cover there.
Ajajajaj. A ty skąd tam? No i zaraz obierki. No i nie ma obierek. Dobra, wy tu.
Position. Corian,
No.
I can't shoot there, sir.
Fu, hu, hu. Czekajcie, się wam tu wepchnę może, co? O kurde, zaraz wyjdą.
I'm reloading here.
I nie wiem, do którego mam strzelać.
Take their flank.
No fajnie, że tu odłamek jakiś poleciał i mi zakurzyło i nie trafiło. Cholera. Tam ci jacyś napaleni są, trzeba się ich pozbyć. No dobra, jeden poległ. O, Jesus. Jesus! No i co tak ganiacie jak jakieś... I kolejny? O nie, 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 Baker, nie. Shit. Wszyscy mi tu giną.
Suppressive fire!
A! Nie! Towarzysz, nie. Kolejny, nie, spadać wy. Ja tak się nie bawię. Odpierdzielić. A ja o to nie prosiłam, tak?
Cholera. Cholera, no pomyliły mi się przyciski. Dobra, braci.
Assault!
Bo pewnie zaraz całą drużynę stracę. No dobra.
Red, follow me!
Red chociaż żyje? <laughs> Jezu. On nie żyje. Czy mi się zdaje? Dobra, żyje. Ej, chodź tu.
Quick, get over there!
Została nas trójka, tak?
I need... Baker, get back!
No, ja wiem.
Sarge, get down!
To mi się nie podobało. Granat ładnie poleciał, a ci tu pyskują. Spieprzać? Szwab se poszedł. Czy ja straciłam właśnie? Nie, nie. V. Nie. Wow. O, Zanovich żyje, wow. Chwila, nie ten przycisk. Jezu. To jest tragedia jakaś. Po prostu was szwabów tu jest za dużo! Cholera, matka więcej nie miała porodu. Cholery wy jedne przesrane, zasrane. Ja ich teraz nie wyślę, bo oni polegną. Chyba że chwila. Ciężarówka! Wbijam do ciężarówki, odjeżdżamy. Chodźcie, tu się schowajcie. W ogóle jakie ja mam zadanie, tak? <laughs> <clears throat> Zabezpiecz dzielnicę. Aha. Oczekuj piechoty zmechanizowanej. Ja pierdzielę. A la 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 la. Nie. Za zamordowanie Reda to wy macie normalnie teraz u mnie przesrane. Jak wy to sobie wyobrażacie? Reda nie ma, no niby to ta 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 ta. Reda. <laughs> No i uciszyłam szwabskie mordy. Tak ma być. Dobra, Zanovich.
Hurry up, get over there!
Zostaliśmy tylko my. Musimy jakoś... Nie, straciłeś nogę. Kto co jeszcze stracił? Ręka! Haha. To było piękne. Oj, Zanovich, Zanovich. O, no. A! Nie! Chodź tu!
Ja pierdzielę, jak my sobie to wyobrażamy, co? No przecież ja go nie zniszczę, no! Ani żadnego pancerfausta, ani granatu. Dobra. Nie, Zanovich, ja tu z tobą chcę polec. Ja tu z tobą polegnę. Zrobię to. Chwila. Może się uda. Sialalalalalalala, siema. O Jezu, nie odwracaj się w moją stronę. Aj, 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 aj. No, dobra. Jak tak zginę z 3 razy, to mi uleczą oddział w końcu. A i znowu się będzie długo ładować. No, uleczą mi oddział. No i ten tego Zanovich, słuchaj. Oni tam siedzą. Ej, kurna chata. On tu jedzie. Chodź ze mną. Szybko! Go! Nie ma nas! Nie wiem, gdzie my biegniemy, ale ja chcę się gdzieś schować, bo ja się boję. Nie wiem, <laughs> gdzie ja biegnę. Słuchaj, bo ja się o ciebie boję. Idź tam w kąt tam. Ale w tamten kąt! Tu! Dobra, to siedź tutaj. Wsadź tam dupę i siedź. Ty, Baker, wezmiesz się po tym? Nie, szkoda. Dobra. Spoko. Tam jest Panzerfaust. Wiedziałam, że jednak mnie nie zostawią. Same... Dobra. Nas tu nie ma. Nie, Zanovich, chodź tu, kolego. Jak już polec, to razem, co? Chodź tu, towarzyszu. Jedyny mi zostałeś. On tu chyba nie wiedzie, nie? Ty słuchaj, wiesz, no bo... Czekaj, sprawdzę. A! Koleś, mógłbyś gdzieś tam dalej? Zauważyłeś mnie? Zaraz będzie jeb. Mówiłam, że zaraz będzie jeb. Sunąć się. To jak ja niby mam... Tam jest... <gasps> To, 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 to. To, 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 to. To, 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 to. Aha! Coś się kamerka <laughs> przewróciła. No i coś nie wyszło.